Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką fajną, e, szybką i dosyć prostą sałatkę do zrobienia, która składa się z dosłownie kilku składników. Do dużej miski wsypuję sobie y, roszpunkę. Tutaj mam akurat taką z Tesco. Generalnie tutaj w Anglii zauważyłam, że jest bardzo ciężko dostać roszpunkę, więc bardzo się ucieszyłam, jak wczoraj ją znalazłam w, w sklepie. I do tego taki miks, mm, miks sałatkowy. Tutaj też widzę, jest roszpunka, więc, więc yy, będzie roszpunkowo nareszcie. Teraz kroję sobie dwie piersi z kurczaka. Teraz zrobię taką małą panierkę. Użyję do tego przyprawy kebab gyros, przyprawy do kebaba. Możecie też użyć sobie spokojnie przyprawy do kurczaka, po prostu zwykłej, najzwyklejszej. Ja akurat tą mam i tą mam z oryginalnego przepisu mojej przyjaciółki, więc staram się zazwyczaj tą używać, ale po prostu jak nie mam jej pod ręką, to używam przyprawy do kurczaka i wychodzi również wyśmienicie. Teraz odstawię kurczaka, niech sobie posiedzi troszeczkę w tej panierce, a ja zaczynam kroić suszone pomidory. Teraz pokroję sobie suszone pomidorki. To akurat znalazłam w Lidlu. Wy możecie użyć jakichkolwiek. Pokrojone pomidorki wrzucam sobie po prostu już do sałatki. Teraz przygotuję sobie sos czosnkowy. Do takiego sosu użyję sobie majonezu. Ja generalnie lubię zawsze dużo tego sosu zjeść, więc nie zastanawiam się, ile majonezu w tym ma być, czy nie ma być. Ja po prostu lubię dużo, tak. Następnie dodaję jogurt naturalny. Też nie powiem Wam ile, bo ja zawsze to robię po prostu na oko.
Ja lubię dużo sosu. Kolejnym składnikiem jest oczywiście czosnek. Ja sobie wezmę tutaj cztery do pięciu ząbków, wiem, hardkorowo, ale ja lubię czuć smak czosnku. <laughs> I sobie go po prostu wycisnę i wrzucę do sosu. Domieszam i zrobię sos czosnkowy. Wyciśnięty czosnek wrzucam tutaj. Część nie, mi się nie, po prostu nie udało wycisnąć, więc resztę po prostu pokroiłam. Dodaję jeszcze bazylię, pieprz i sól i wszystko mieszam razem. A teraz idę z moim kurczaczkiem wrzucić go na patelnię i po prostu podsmażyć. Teraz po prostu usmażonego kurczaczka sobie przesypuję tutaj do sałatki. Pamiętajcie, że ona przyklapnie przez y, ciężar po prostu mięsa. Tak samo jak polejecie wszystko sosem, no trochę to przyklapnie. I tak naprawdę gotowe. Wystarczy tylko podać na talerz i polać sosem. Smacznego! Mmm.